Co myślicie? Pan Jezus pragnie, abyśmy byli ludźmi wierzącymi, ale człowiek wierzący to również człowiek myślący, bo Pan Bóg nie chce, żebyśmy szli za Nim bezmyślnie, ale chce, żebyśmy rzeczywiście coraz bardziej świadomie, odpowiedzialnie, w wolności szli za Nim. I On rzeczywiście zaprasza nas do bliskiej relacji z sobą. A wiemy, że o relacje trzeba się troszczyć. Jeżeli nie troszczymy się o relacje, one mogą słabnąć i w końcu doznać zniszczenia. I stąd również, kiedy słyszymy tę dzisiejszą Ewangelię, kiedy słyszymy o tej pracy w winnicy, a więc dziś w tle mamy pamięć o tym, że praca w winnicy to jest ciężka praca, żeby trzeba się troszczyć, przewidywać, ponosić pewien trud. To pamiętajmy, że Pan Bóg w ten sposób też wskazuje, że rzeczywiście bycie w bliskiej relacji z Nim wymaga pewnego trudu, zaangażowania, żeby rzeczywiście ta nasza relacja była coraz głębsza. I z naszej strony różnie to wygląda, to nasze zaangażowanie, ten nasz trud. Ale ze strony Pana Boga możemy być pewni, że zawsze jest jakby 100%. Bo ten, który nas stworzył, stworzył nas do miłości, do tego, żebyśmy rzeczywiście chodzili z Nim w słodkiej zażyłości. Grzech jednak spowodował, że odeszliśmy od Niego, że zaczęliśmy Go traktować jako zagrożenie, jako tego, który chce ograniczyć naszą wolność, jako tego, który ciągle czegoś od nas chce. A Pan Bóg się nie zmienił. To grzech spowodował, że patrzymy na Niego w krzywym zwierciadle. Ale On się nie zmienił. On ciągle jest dobry. On ciągle jest tym, który jest naszym Stwórcą, który chce naszego szczęścia. I dlatego Pan Bóg ciągle o nas walczy. Dlatego wybrał Abrahama, wybrał Izraelitów, dlatego posyłał ciągle proroków, aby ciągle przypominać o tej Jego miłości.
Dlatego to przypominanie wiąże się również właśnie z wezwaniem do nawrócenia, aby odrzucić to, co złe, to, co niszczy, to, co krzywdzi, to, co jest nieprawdą, jakimś kłamstwem o Panu Bogu, o drugim człowieku. Dziś Pan Jezus przywołuje w Ewangelii Jana Chrzciciela, który właśnie też był posłany przez Pana Boga, aby wzywał do nawrócenia. Kiedy Pan Jezus mówi dzisiaj o tych dwóch synach, który pierwszy z nich mówi: idę, Panie, ale nic nie robił, żeby pójść i pracować. I o tym drugim, który najpierw powiedział nie chcę, ale później się opamięta i poszedł. To jest najpierw jakby na takim poziomie historycznym, że rzeczywiście ten pierwszy syn symbolizuje lud Izraela, który mówi: idę, Panie. Ale kiedy przyszedł Jan Chrzciciel i wzywał właśnie do nawrócenia, oni nie chcieli go słuchać. Natomiast grzesznicy i celnicy usłuchali tego wezwania, uwierzyli temu słowu i zbliżyli się do Pana Boga. I dla nas to jest też właśnie takim wezwaniem, abyśmy i my pogłębiali tą naszą relację z Panem Bogiem. Bo kiedy słyszymy też tę Ewangelię o tych dwóch synach, możemy sobie uświadomić, że takim synem jest Jezus Chrystus, który usłuchał swojego Ojca. Dlatego przyszedł na ziemię. Dlatego stał się człowiekiem. Dlatego przyjął na siebie to wszystko, co jest również naszą ludzką biedą, naszym ograniczeniem. Jak słyszeliśmy w tym drugim dzisiejszym czytaniu w liście świętego Pawła Apostoła do Filipian, on, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stał się podobnym do ludzi. A w tym, co zewnętrznie znane do człowieka, uniżył samego siebie, stał się posłusznym aż do śmierci i do śmierci krzyżowej. Zobaczcie, On na siebie wziął trud pojednania człowieka z Bogiem. W takiej codzienności raczej oczekujemy, że jeżeli ktoś nas skrzywdzi, coś uczyni złego, że to On przyjdzie, przeprosi, będzie nas prosił o pojednanie. A tu widzimy jakby sytuację odwrotną. To Pan Bóg posłał swojego Syna. To Syn wziął na siebie ciężar pojednania nas z sobą.
I to kosztowało go krzyż. Bo grzech ma swój ciężar, bo grzech rzeczywiście niszczy. I Pan Bóg o tym wie. I więc to zwrócenie się do Pana Boga to nie jest tylko jakaś teoretyczna wiedza, że czegoś się dowiem i nagle wszystko się zmieni. On przyszedł i okazał tą wcieloną miłość, miłość, która w sposób szczególny i wyjątkowy objawiła się na krzyżu, żeby nas przekonać nie tylko słowem, ale przekonać nas przede wszystkim swoim życiem o tym, że On jest dobry, że Jemu można zaufać. I dopiero z tego centrum możemy mówić o misji. Dziś kalendarz liturgiczny poprzez tą niedzielę jakby przykrywa wspomnienie świętej Teresy z Lisieux, świętej Tereski, która jest patronką misji. Ona, siostra klauzurowa, stała się patronką misji. I to pokazuje też pewną mądrość, że misja ma swoje centrum w bliskiej relacji z Panem Bogiem. Że dopiero tam, kiedy człowiek uwierzy w miłość Pana Boga, kiedy żyje tą miłością, może iść i głosić, może świadczyć, może stać się misjonarzem. I kiedy my trwamy też w tej nowennie przed uroczystością świętego Franciszka z Asyżu, widzimy właśnie Franciszka, który najpierw rzeczywiście wszedł w głęboką relację z Panem Bogiem, który modląc się przed krzyżem w San Damiano, uwierzył właśnie w tej wcielonej miłości Boga. Jak powie święty Jan, myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam w Jezusie Chrystusie. I dlatego, kiedy On sam uwierzył i żył głęboko tą miłością, był gotów do tego, żeby również innych zapraszać do tej relacji. Poprzez swój przykład, poprzez słowo, ale również bardzo konkretnie przez misję. Wczesne źródła franciszkańskie mówią o tym, że pewnego dnia udał się do muzułmanów i stanął przed sułtanem, aby zaprosić go również do relacji z Chrystusem. Pamiętamy, wiemy, że muzułmanie wierzą w jedynego Boga, ale nie wierzą w Chrystusa, nie wierzą, że Bóg może stać się tak bliski.
I Franciszek był gotów oddać swoje życie za tę prawdę, że Chrystus jest prawdziwym Bogiem, że stał się człowiekiem, aby być blisko nas, aby objawić tajemnicę Boga. Boga nie tylko tego ogromnego, wielkiego, tego, który jest Twórcą, ale również tajemnicę Boga, który chce być blisko, który jest miłością, który ciągle o nas walczy. Sułtan nie przyjął wiary chrześcijańskiej, ale widząc jego zapał, widząc jego wiarę, pozwolił Franciszkowi i jego braciom być właśnie w Ziemi Świętej. To również reguła franciszkańska jest pierwszą regułą zakonu, w której mówi się o misji, o tych, którzy chcą iść do niewiernych, do tych, którzy jeszcze nie uwierzyli w Chrystusa. A więc, żeby być posłanym, żeby misjonarzować, trzeba być samemu przekonanym, być świadomym. A więc, co myślicie? To jest zaproszenie, żeby stanąć też dziś na modlitwie, stanąć przed Panem Bogiem i zapytać się samego, co ja myślę, jak wierzę. Kiedy mam przed oczyma Chrystusa, który jest pierwszym misjonarzem Ojca, kiedy mam przed oczyma świętą Tereskę, świętego Franciszka i tylu, tylu innych świętych, którzy nie bali się świadczyć o Chrystusie, to ja też mogę się zapytać, czy ja jestem gotów do świadczenia w domu, w miejscu pracy. Być może mamy takie poczucie, że ta wiara jest taka nasza. W takim sensie, że nie chcę narzucać jej innym, że tak nie do końca jestem też przekonany, że to jest coś, czym mogę i czym powinienem się dzielić. Być może to jest właśnie takie zaproszenie, żeby rzeczywiście też stanąć w prawdzie, że również tu potrzebuję nawrócenia, że może nie do końca jeszcze uwierzyłem w tę miłość Pana Boga, w tę miłość, która chce ogarnąć wszystkich. Być może dlatego się wycofuję, wchodzę jakby do swojego świata. Bo chrześcijaństwo ze swojej istoty jest również misyjne. I ta misja to nie jest coś, że chcę innych podporządkować sobie, ale to jest dzielenie się darem, który otrzymałem. Nie mogę mówić o tym, co sam otrzymałem, bo to jest dobre, bo to jest prawdziwe. Dlatego chcę się tym dzielić.
Być może nie ma w nas takiego zapału misyjnego. Być może to trochę też świadczy o słabości naszej wiary. Ale nie bójmy się też stanąć w prawdzie o tym, jeżeli tak jest. Ale prośmy Pana Boga, aby rzeczywiście rozjaśnił ciemności naszego serca, żeby umocnił naszą wiarę, żebyśmy dotarli jakby do tego rdzenia, do istoty, żebyśmy my sami byli pociągnięci przez Pana Boga, abyśmy i my zechcieli tą naszą wiarą dzielić się z innymi, którzy jeszcze nie poznali Chrystusa. Tego prawdziwego, tego żywego, tego, który przychodzi, tego, który jako pierwszy podejmuje trud pracy w winnicy. Abyśmy też, widząc sensowność tego trudu, nie bali się tego trudu i nie zrezygnowali z niego, ale żebyśmy troszczyli się właśnie o tę głęboką relację z Panem Bogiem, żeby później również tym dzielić się z drugim człowiekiem, aby inni mogli zobaczyć, że Pan Bóg jest dobrym pasterzem, a dobry pasterz oddaje życie za swoje owce. Amen.